Cześć wszystkim, witam w kolejnym filmiku. To update tego, co narysowałam w szkicowniku. Następny filmik, jaki już będzie ze szkicownika, to będzie, jak już go skończyłam. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ozdabiałam tą okładkę, to wbijajcie na filmik ten tutaj, który się tu pojawi i będzie też link w opisie. Jest to filmik z ozdabiania tego szkicownika, bo jak widzicie, trochę się tu dzieje. Także co, zaczynamy. Nie ma tu zbyt dużo rysunków, bo skupiałam się na rysowaniu na komputerze, ale to pokażę na końcu. Okładkę już widzicie, jest całkiem efektowna, nie ukrywając, patrzcie, jak się świeci. Pierwsza strona i już klata. Standard. To jest mój OC Krzysztof. Jeżeli chcecie znać backstory moich OC, to zapraszam do filmu, gdzie opowiadam o nich. To trwa prawie 40 minut, bo to jest bardzo obszerne story. Lubicie ten filmik, więc będzie tutaj i będzie też w opisie. Dobra, nieważne. Robiłam go cienkopisami i w tle jest chyba promarker, ale tu mi się ciapło i <laughs> denerwuje mnie to tutaj. Kolejne rysunki to jest Arek, ale wygląda dziwnie, a to jest Arek jako kobieta i wygląda jeszcze dziwniej. Tutaj nie jest nikt konkretny, po prostu chciałam narysować wygiętą kobietę. <laughs> Każdy ma czasem chęć, żeby narysować wygiętą kobietę w szpilkach, tak? A ja akurat wtedy miałam. Wyszła super, ale trochę dziwne ma tutaj kolano, ale nieważne. Nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam, o co tu chodziło, ale Arek przykłada palec do języka tej dziewczyny i ją parzy swoim chłodem i mówi, że go obrzydza, bo on jest wierny tylko jednej dziewczynie. Jak znacie lore, to wiecie komu. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, jakiś Alejandro. A tutaj Arek z Krzysztofem, ale szczerze mówiąc, oni wyglądają strasznie dziwnie. To jest z filmiku, gdzie robiłam dla was kolorowankę i potem ją kolorowaliście i ja też ją pokolorowałam. I jeżeli chcecie zobaczyć coś takiego, to tutaj dam link, dużo tych linków, ja wiem. <laughs> I link będzie też w opisie, to jest fajny filmik, więc polecam sobie go obejrzeć. I to jest pokolorowana przeze mnie wersja mojej kolorowanki. Robiłam to akwarelami na papierze do akwareli, dlatego to jest takie powyginane. I od razu ostrzegam, jak już zauważyliście, że <laughs> żaden rysunek tutaj nie był pokolorowany i to nie bez powodu. Jak widzicie, nie potrafię. Ale nigdy też jakoś nie chciałam się tego nauczyć, więc jest mi z tym okej. Ja bardziej się skupiam na line artowym stylu, nie wiem, jak to określić. To jest początek komiksu, którego też line artowaliśmy na filmiku Rysuj ze mną. W ogóle niedługo nagram znowu taki filmik i to robiliśmy akurat na odcinku. To jest Arek, który obrywa glewią od siostry, od Krzysztofa. Jak nie wiedzieliście, to tak, Krzysztof ma siostrę, ale o niej się nie rozmawia, bo ona jest naprawdę nieważną postacią. To jest ta siostra, to nie jest line artowane. Ona mu tam gada, że muszę przyznać, że dawno nie miałam tak słabego przeciwnika. Co mój brat w tobie widzi? Patrzy na niego z pogardą i on się tam wkurza i mówi: ty durna, no, <laughs> żyjesz jeszcze dlatego, że na to pozwalam. Ale uderz mnie jeszcze raz i szybko to się może zmienić, bo on się powstrzymuje, żeby jej nie zranić, ponieważ jest to siostra od jego przyjaciela, pracodawcy, od Krzysia. I ona go tam lekceważy i mówi, żeby sobie szczekał. On mówi, pożałujesz tego. Ona mówi, czekam. I mówi, no dawaj. W ogóle fajne to wyszło ładne.
Ładny kadr. Ten mniej. To jest przerwa. Nie jestem pewna dlaczego. Może tutaj jeszcze jakiś panel chciałam narysować. I tutaj jest znowu zline artowana część. W ogóle jest tło. Wow. I on tutaj sobie myśli. Skłamałbym, gdybym powiedział, że nie chcę tego robić. Ta dziewczyna działała mi na nerwy. Bo ona go tam prowokowała wcześniej. No i on jej tam wali bombę na łeb. Tu jest proces walenia bomby na łeb. Ona sobie myśli, co? Co za szybkość, nie uniknę tego. I dostaje gonga. To jest chyba koniec. Tak, to jest koniec. <laughs> Ale czekaj, muszę sprawdzić coś. Czy on ją walnął w rękawiczkach, czy bez? Bez. Zobaczcie, czyli zamroził ją. Nieźle. Czyli dostała mrożonego gonga. Tutaj sobie myślałam, jak zrobić nowy design Aleksandra, który finalnie skończył tak o. Tutaj wam wyświetlę jego najnowszy design. To jest Aleksander, jeden z moich OC. Jak chcecie się o nim więcej dowiedzieć, to znowu odsyłam do filmiku o OC. To było z jakiegoś challenge'u na serwerze. Jest to Amelia, też moja OC. Ja w ogóle rysuję w większości OC. Chciałabym to trochę zmienić w przyszłości, rysować więcej takich, wiecie, niezwiązanych z OC rzeczy, ale ja mam co do nich duże plany, dlatego chciałabym najpierw jakby skończyć planować ich wszystkich, całe te ich lore i historie i wszystko sobie poukładać i potem mogę się skupić na innych rzeczach. To jest Arek i to jest Emilia. Ten Arek wyszedł dziwnie, w sensie jego twarz jest trochę taka, jakaś taka, oko mu uciekło. To oko nie powinno być tak, patrzcie, <laughs> jest okej i uciekło mu oko. A ona jest fajna. To jest Emilia, to jest Arek. To jest tragiczne. <laughs> Nie rozmawiajmy o tym. To jest Krzysiu, jak miał 8 lat i to jest Arek, jak miał 8 lat. To też jakiś dziwny rysunek. O, nie dokończyłam tego. To są moje OC na plaży. Amelia z Krzysiem się tutaj bawią, Emilia sobie tu chilluje, a Arek odwraca wzrok. To jest Krzyś i wygrał jakąś walkę bokserską. <laughs> Nie wiem czemu to narysowałam. Ale okej, może wygrał. To narysowałam jako wyzwanie z serwera i stworzyłam taką postać i ona mi się na tyle spodobała, że zrobiłam z niej OC i jest to Mateusz. Tak wygląda obecny design Mateusza. Zmieniłam mu kolor włosów, bo jakoś ten szary mi do niego nie pasował, ale zostawiłam ten jego eyeliner i ten tatuaż i myślę, że wyszedł z niego fajny OC. To fajne, to nie fajne. Ten rysunek mi się podoba. Ta dłoń jest taka nice. O tym nie rozmawiajmy. Ten rysunek też jest fajny, ta dłoń jest mniej fajna. Jak widzicie, miałam fazę na Arka, bo ja dawno go nie rysowałam. Musiałam nadrobić sobie. To jest całkiem nietypowy widok, bo to jest Arek, jak się uśmiecha i to tak szeroko. To do niego nie pasuje. Narysowałam taką dziewczynkę i to nie jest żadna z moich ocen, ale moi widzowie stwierdzili, że to jest córka przyszła, że to jest dziecko od Krzysia i Amelii. Tak wygląda Amelia, tak wygląda Krzysiu, już go pokazywałam kilka razy. I to jest ich hybryda, to jest ich dziecko. Ale jeżeli ona by się urodziła, to ona byłaby mieszańcem. I jeżeli oglądaliście film z moim OC, to wiecie, że to niedobrze. Ja myślę, że wyszła bardzo cute. Może to będzie ich córka.
Kto wie? Tutaj rysowałam sobie mięśnie ręki. Chciałam tak mniej więcej wiedzieć, gdzie są konkretne partie mięśniowe. I to ja, podziwiająca mięśnie. To jest ostatnia strona. I tutaj jest wow, to jest coś, co nie jest w moim OC. To jest clown, który ma wbite w siebie takie haczyki, co uniemożliwia mu zamknięcie oczu i przestanie się też uśmiechać. Myślę, że wyszedł fajnie. Nienawidzę rysować włosów. Na każdym z moich rysunków włosy są jakby najmniej dopracowane. One po prostu są, bo muszą. Ale podoba mi się, jak zrobiłam tutaj dłonie i te usta też mi się podobają. I te tutaj, o, też mi się podobają. To rysowałam przed tym. To jest tragedia. To rysowałam zaraz po filmiku, gdzie rysowałam wasze OC przez 24 godziny. Byłam tak zmęczona i tak jak zwykle ja nie mam art blocka, to poczułam się, jakbym go miała. I to wygląda tragicznie. On jest jakiś taki, <laughs> nie wiem, dosłownie nie wiem, jak to opisać, ale wygląda dziwnie. Nie wiem, co tu jest nie tak, ale wygląda dziwnie. Nie podoba mi się ten rysunek, zwłaszcza jego twarz. Zwłaszcza tutaj, coś tu się dzieje źle. Coś tutaj się dzieje źle. Nie. Tyle z szkicownika na razie. Jest wypełniony tyle o. Jeszcze jest tyle o, więc trochę przed nami. Ale ostatnio, tak jak mówiłam, nie rysowałam na papierze, tylko właśnie w digitalu. I teraz Wam pokażę tutaj moje prace. Będą sobie tutaj lecieć. Nie pokażę Wam tych kilkunastu OC, które narysowałam, bo nie chcę, żeby to był spoiler, jeżeli ktoś nie oglądał filmiku, gdzie rysuję OC przez 24 godziny. Jeżeli nie oglądaliście, to tutaj będzie i będzie też w opisie, więc będę sobie gadać, a w tle będą lecieć prace. W międzyczasie w ogóle zrobiliśmy też challenge na serwerze i ja robiłam liner, taki o, i potem wysłałam to Juliette i ona to pokolorowała w ten oto sposób i ona zrobiła line art, taki o, to jest line art od Juliette i ja to pokolorowałam w taki o sposób. Więc zrobiliśmy taką kolaborację i dużo osób z serwera też robiło kolaborację ze sobą, to było wyzwanie i wyszło to całkiem fajnie. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że taki krótki przegląd moich prac Wam się podobał. Trochę taki filmik zapchaj dziura. <laughs> Zapraszam na mojego Instagrama, zapraszam na naszego Discorda i zapraszam na mojego TikToka. Ale bądźcie tam grzeczni, bo mojego TikToka prowadzi moja mama. I to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Pa, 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 pa.